Dobra. Hop. Zwłaszcza, że to nie jest w ogóle trudne. Dobra. No i tylko teraz powiedzcie mi... Aha, dobra, a nie, w sumie... W sumie to normalnie można teraz pójść. Dobra, nie, bo wiecie co, myślałem, że nie będę mógł iść teraz po tych żyrandolach tam. A jednak mogę, na szczęście, dobra. <clears throat> Napiję się. Dobry, taki idealnie słodki. Ale w ogóle mówię, pierwszy raz piję z winogron chyba sok. Chyba, bo jakoś tak nie pamiętam. Jest naprawdę dobre. No i teraz wam pokażę... Chciałem jeszcze raz, przeżyjmy to jeszcze raz, chcę wam pokazać mój autorski bug, który sam odkryłem. Jeszcze raz, jeszcze raz. Poczekaj, no teraz mi chyba wyjdzie, no jak mi wyszedł. Jak przez przypadek go odkryłem, no to kurde. Dobra, to jest bug pod tytułem Jakub Merlin. No nie, to jest to nie... Blisko było, Lara, to jest jakaś dupa. Czekajcie. No. No żeby mój własny bug mi nie wyszedł, to jest niesamowite. Tak jak go robiłem, już teraz nie pamiętam szczerze. Ale chyba tak. No nie. Dobra, nieważne, ja wam podeślę po prostu, jeszcze raz spróbuję, jak nie to wam podeślę linka do mojego filmiku, w którym to przedstawiam i tyle. Ale chamstwo, już go się nie da zrobić. Nie, nie pamiętam jak go zrobiłem, naprawdę, na serio. No, dobra, nieważne, nie, podeślę wam po prostu linka. Ech, dobra. Lecimy sobie. Tak, mam tutaj dźwignię, żeby się dostać tam jakby co. W sumie to nie wiem po co. Aha, chyba żeby może ten kluczyk tam zdobyć, jakby ktoś nie zdobył. No i tutaj mam taką małą zapowiedź tej biblioteki, bo tutaj są książki, których Lara na pewno nie chce czytać. No i dobra, używam sobie klucza. Library key. W ogóle kto w takim zadupiu tworzy, kurde, bibliotekę, tak szczerze? Pod ziemią prawie. Jest trochę takie <laughs> dziwne jak dla mnie, ale dobra. Logika Tomb Raidera. Dzień dobry. Gin dziadzie. O, aptenię zostawił. Świetnie.
Aha.
Mm. Dobra, tam na razie nie idziemy. Wszystko w swoim czasie. Tutaj coś jest? Nie. Dobra, to idziemy sobie do górki.
No i mamy szczurki. Zabiję je. Lubię je zabijać. Dobra. No to jest dużo książek, po których Lara woli wchodzić niż je czytać. No ale taka... No, muzyczka. W ogóle... Gdzie to... Nas... Aha, tutaj, dobra, spoko. Yy, ta biblioteka jest trochę bardzo dziwna, trochę bardzo dziwna. Jest bardzo dziwna, szczerze mogę powiedzieć, bo... No kto w takim miejscu książki jakieś tam na strychu trzyma. No wyjmujemy sobie. Znaczy, no wiadomo co. O, mamy cztery naboje, klipsy do Uzi. I wyjmujemy automatyczne. No gin, dziadzie, no. Ej, wiecie co, ja chyba coś odkryłem. Ja nigdy tego tutaj nie widziałem, powiem wam szczerze. Nigdy w życiu. Ciekawe miejsce. Bardzo takie, wiecie. Urocze. No nic nie zostawił? Hmm, szkoda. E, dobra. A tutaj... Teraz nie pamiętam, czy... Ała! Głowa mi coś boli. Czy najpierw powinienem iść tu, czy tu? Ale dobra, użyję dźwigni. Hmm, może tutaj. Bądź tutaj. Zaraz zresztą zobaczymy. A, no to wiadomo, że tutaj. To są ci debile. No gin! Maszkaro jedna. Dobra, o, zostawili naboje nam. Świetnie. Znaczy on zostawił, zobaczymy, czy ten drugi. Bo jesteśmy pod jakimś... Pod jakąś kopułą. Jest taka książka Stephena Kinga pod kopułą, której jeszcze nie czytałem. Jest podobno jedną z jego najlepszych, jak on napisał. W ogóle lubię książki Stephena Kinga. Weźmiemy sobie apteczkę. Mm, mm, bardzo gruba książka. O, to się otworzyło, fajnie. Czyli będziemy tam chyba musieli zaraz iść, ale jeszcze zbadam tamtą, bo już nie pamiętam, co tam jest. No fajnie jest tak bluszczem porośnięte. Oczywiście... Nie, nie ta broń. Już dobra, już trudno. Eee, co chciałem mówić? A nie wiem, nie pamiętam już teraz. Dobra, to sobie pójdziemy tutaj do górki. I się napiję w tym czasie. Właśnie w tym momencie mi się skończyła. Skończył sok. Tak, skończyła mi się sok. Jakże to zdanie jest po polskiemu, nieprawdaż? Dobra. <clears throat> I teraz tutaj. I tutaj.
Gardło mi już szczerze powiem wam wysiada. Tego gadania. Dobra, w sumie możemy ciałkiem rozbić, nie? Tą szybkę. No patrz, dlaczego Lara tego nie chce zrobić? No. I muzyczka pokrzepiająca jakże. Hmm. Dobra. Spoko. Zapiszemy. Do górki. No. Do górki. Proszę. <clears throat> Potem będzie jeden... <clears throat> No właśnie słyszycie, jak rypię. <clears throat> Potem będzie jeden z najgorszych leveli. Jeden z, powtarzam, najgorszych leveli w całej grze. Mianowicie Opera House. Bardzo go nie lubię. No, mówi się trudno, nie? Aha, taka jedna sprawa. Eee, tutaj jest taki... Hmm, nawet nie wiem, czy to można nazwać sekretem. Takie, taka skrytka z, z czymś. Nie, to, nie, to nie jest sekret, ale można ją zdobyć. I bardzo mało osób o tym wie, że to tutaj jest. Tutaj, bądź tutaj. No, właśnie jest taka... Taka szparka. <laughs> Coś dla mnie. No i mam tutaj Uzi się. Sekret to nie jest, ale...
Aha.
Taka mała, wiecie, nagroda surprise, nie? Ile mam teraz naboi? trzysta dwadzieścia. No dobra, to sobie zdążymy spożytkować. Larka, proszę cię, ogarnij dupsko, tak? No to sobie poużywamy też trochę tego, co nam szkodzi. Ja wiem, co będzie potem. Yy. Czyli możemy sobie na dół skoczyć, tak? Do wodzianki. Dobrze. Czy coś tutaj jest? No tutaj nic nie ma. Tu mamy te lizaki. Zobaczymy, czy coś jest pod tym domkiem. On jest w ogóle jakiś pływający, z tego co widzę. No nie, nie gaśnij mi flaro, no. No nie, tylko siedem. Moje ukochane flarki, no. Czemu zawsze jest ich tak mało? Jest na złość robione. Dobra. Tam będzie chyba gościu. Chyba ten strzelający. Ale nie jestem pewien. Jeju, się wystraszyłem. Kurde, krzykulary, no. Znaczy, tego jej stęku. Inaczej może.
Aha.
Dobra. Dał nam on naboje i zdobyliśmy także T N T.
Aha.
Mm, czyli tam detonator key.
Który sobie użyjemy. Taka muzyczka, nieprawdaż? Dzień dobry, myślałeś, że co, że nie wiem, że tu jesteś. Wiedziałem to od początku, jeszcze zanim się urodziłeś. <clears throat> Dobra, może teraz Uzi? Lubię Uzi, bo one są w dwójce takie, no, potężne. Jeszcze ten dźwięk mają taki fajny. I sobie rozbijemy te szybki, tylko tym razem ciałkiem Lary. Czekajcie, tak dobrze się trzeba ustawić. No ej, no. No dobra, to normalnie rozbijemy. Skokami. Bo można też przewrotem. Nie zawsze chyba, ale można. Uwielbiam te szybki <laughs> rozbijać. Dobra, to idziemy teraz użyć tego detonator key. Yy, albo ktoś chodzi, albo ja mam jakieś schizy. W sensie tutaj w grze. Ale to raczej moje schizy. Aha, i teraz jest taka jedna rzecz. Żeby pójść po sekret, zanim wysadzimy, znaczy zanim użyjemy T N T, to musimy, no, pójść do budynku, który chcemy zniszczyć. Przed jego zniszczeniem. Także idziemy teraz po sekrecik. W ogóle... Ej, no to nie, nie jest źle. To zaraz właściwie kończymy tą planszę. Na dobrą sprawę. Myślałem, że mi dłużej zajmie. Dobra, to sobie idziemy. To jest chyba tak mi się trochę zawsze z więzieniem jakby kojarzyło. Takie kraty, szyby. Nie wiem, jakoś może dziwne. No, rozbij to, Lara. No patrz, co za gnida, no. Nie chcę rozbić szyby. Dobra. I mamy jadeitowy smoczek. Jadeitowego smoczka. Mamy, uuu, nieźle naboi zdobyliśmy. Możemy sobie iść tam na dół? Albo nie możemy. Szkoda. Dobra, no to sobie idziemy na dół. Bo wiem, że mogłem sobie ładnie na główkę skoczyć, ale... Ale nie wyszło. Dobra. To jest taka jedna głupia rzecz, że jak użyjemy tego detonator key, to... No, no patrzcie, głupi szczur, no. To nam się pojawi taki jeden... O, jak, jak fajnie jest lewitować, szczurku, po śmierci, prawda? Eee, to się pojawi gościu. W ogóle nigdy nie wiadomo skąd, czemu i dlaczego. Szkoda, że to nigdy nie jest pokazane, jak to rozwalone jest. No właśnie, widzicie? Już do nas strzela. Dobra. Zaraz go załatwimy z Uzi.
Nie widzę swojego życia, kurde, no. Już nie chcę brać apteczki. Zastanawiam się, czy on coś zawsze zostawiał, ale chyba nie, no bo zobaczcie, jaki kawał drogi by trzeba było przejść, żeby się upewnić, kurde. Chyba nic tam nie zostawiał. Już nie chce mi się szczerze iść. I to nie ma nawet sensu, bo na, prawie na pewno on tam nic nie ma. Właśnie taka zmyła, żeby iść sprawdzić, a tam nic nie będzie. <clears throat> Autorzy lubią takie rzeczy robić. Dobra. No i tego sekretu by tutaj szybki. I tam rozbite. Myślałem, że ja będę mógł je rozbić. Yy, no. W ogóle co ciekawe, nie wiem, czy zauważyliście. Zobaczcie na to miejsce, no na to tutaj, gdzie, gdzie wychodzą te, te magazynki z broniami od Uzi. Zobaczcie, spójrzcie na nie teraz, spójrzcie na nie, jak Lara schowa broń. Widzicie? Całkiem inaczej wyglądają. Zastanawiam się czemu. Jest dziwne. Jakieś kolejne niedopracowanie autorów. Dobra. No i tutaj jest... O! Nie wiem, czy ktoś to zauważył. Tutaj są te kolczatki, jak w Tomb Raider trzy. Nie wiem, co one robią w ogóle na tym. Na dachu, ale dobra. No i tutaj jest koniec planszy. I sobie zjeżdżamy do okropnego levelu. No i ukończyliśmy planszę Bartoli's Hideout, czyli kryjówka Bartoliego. Zajęło to nam trzydzieści dziewięć minut jedenaście sekund. Zebraliśmy wszystkie trzy sekrety, zabiliśmy trzydzieści sześć istot, trafiliśmy sześćset, nie, użyliśmy sześćset pięćdziesiąt naboi, trafiliśmy pięćset dwadzieścia trzy razy, użyliśmy aż pięć dużych apteczek. Dużo. I przebiegliśmy równe trzy kilometry. Tak, ale to już jest następna plansza. Bardzo niewdzięczna. O nazwie Opera House. No ale ja tutaj zakończę let's play. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do komentowania, cesarzowania i subskrybowania. No i dzięki za oglądanie i cześć!